Kolejna ciekawa inwestycja w ochronie zdrowia w szpitalu w Kluczborku, budowa łącznika za milion osiemset tysięcy złotych z dofinansowania funduszy europejskich. Dobra inwestycja, przemyślana, dlatego że usprawni pracę szpitala, dlatego że usprawni przede wszystkim również wykorzystanie zasobów kadrowych, zasobów usługowych w obszarze zdrowia, ale jesteśmy również tutaj dlatego, że decyzją zarządu województwa przekazaliśmy dodatkowe dwa i pół miliona złotych właśnie na remont tego budynku, w którym znajdzie się pediatria, laryngologia, część oddziału wewnętrznego, po to też, aby wszystkie te oddziały i pacjenci mogli korzystać z sali operacyjnej, która jest w budynku głównym. Bardzo się cieszę, że w szpitalu w Kluczborku tyle ambitnych projektów. Te projekty łącznie to jest kwota ponad dwunastu milionów złotych w ostatnich dwóch latach, więc wydaje się, że bardzo, bardzo mocno władze powiatu dbają o to, aby bezpieczeństwo zdrowotne naszych mieszkańców, no i też moje jako mieszkańca tego powiatu, w pewien sposób zostało zabezpieczone. Cieszę się bardzo, że znajdujemy takie możliwości dzięki funduszom europejskim, dzięki decyzjom Komisji Europejskiej na to, żeby rozbudowywać nie tylko specjalistyczne szpitale województwa opolskiego, ale również właśnie szpitale powiatowe, żeby ta pomoc była jak najbliżej naszych mieszkańców.
Główną ideą budowy łącznika jest połączenie budynków szpitala, aby szpital był obiektem jednobudynkowym, a nie wielobudynkowym, z czym wiązało się wiele problemów. Dlatego te dodatkowe pieniądze na remont szpitala, tutaj tego budynku, przy którym stoimy, pozwoli nam przede wszystkim na jeszcze lepsze zabezpieczenie pacjentów i lepszy komfort ich przebywania w szpitalu. Między innymi będzie tutaj przeniesiony oddział wewnętrzny i będą to nowe pomieszczenia wyremontowane z sanitariatami, więc na pewno to poprawi komfort obsługi pacjenta. Te dodatkowe pieniądze to jest naprawdę wielkie, wielkie osiągnięcie, że marszałek też przychylił się do naszej prośby i zrozumiał nasze argumenty, żeby ten zakres remontu szpitala poszerzyć.